Hej, witam Was wszystkich serdecznie na moim kanale. Dziękuję za oglądanie i dzisiaj przychodzę do Was z letnim rozdaniem i przygotowałam dla Was dwa zestawy kosmetyków. Zanim oczywiście pokażę te zestawy kosmetyków, szybciutko omówimy bardzo proste warunki rozdania. Mianowicie po pierwsze, oczywiście musicie być subskrybentem mojego kanału, po drugie w odpowiedziach poniżej należy, w komentarzach, przepraszam, należy wpisać odpowiedź biorę udział i swój adres e-mail. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o warunki konkursu. Każda osoba może wziąć udział niezależnie od kraju zamieszkania, ponieważ paczuszki powędrują tam, gdzie zwycięzcy mieszkają. I to na razie tyle. Ja jeszcze wszystkie oczywiście warunki tego rozdania zostawię w opisie na dole. A teraz przejdźmy właśnie może do przedstawienia tych dwóch zestawów. I tak się prezentuje zestaw pierwszy. Jest to podkład, róż do policzków, yy, cienie w sztyfcie oraz yy, taka pomadka ochronna, yy, która nadaje również kolor. I ja teraz szczegółowo przedstawię i te, szczegółowo teraz przedstawię właśnie yy, pierwszy zestaw. W skład pierwszego zestawu wchodzi Catrice H D Liquid Coverage Foundation i jest, jest to już, jest to już bardzo dobrze Wam znany podkład. Ja mam tutaj go w kolorze numer zero trzydzieści, ale tutaj się nie martwcie, ponieważ osoba, która yy, wygra, przyśle mi w ciągu kilku dni od wygrania numer podkładu, który preferuje. Podkłady są od zero dziesięć do zero czterdzieści i, i ja w taki podkład się zaopatrzę i taki podkład wyślę. Kolor, który właśnie dana osoba, dana zwyciężczyni preferuje, będzie miała kolor po prostu taki, jak sobie życzy. Więc to będzie pierwszy produkt, pierwszy kosmetyk z pierwszego zestawu. Następnym kosmetykiem jest to róż do policzków. Róż do policzków Ruby Blush. Jest to bardzo ładny kolorek różu, taki bym powiedziała brzoskwiniowy róż. Ciepły kolor, bardzo ładny. Ja tutaj nie będę otwierała, nie będę swatchowała tego produktu po to, żeby właśnie zwyciężczyni otrzymała kosmetyki w nienaruszonym stanie. Więc to jest drugi kosmetyk z pierwszego zestawu. Następny to jest marka Nars.
Jest to marka Nars i to są cienie w sztyfcie. To te cienie w sztyfcie mają kolor brązowy. Są to aksamitne cienie właśnie w takim sticku. Ja Wam pokażę kolorek, też nie będę swatchowała, a kolorek prezentuje się tak. Jest to taki ciemny dosyć brązik. Jest to właśnie trzeci kosmetyk z pierwszego zestawu. I ostatnim jest to Sugar Passion, jest to Lip Treatment. Jest to taka pomadka. Jest to taka pomadka, która yy, nawilża, ma S P F piętnaście, wygładza, chroni, jak i również nadaje nam yy, na ustach taki yy, lekko czerwony kolorek, yy, bordowy bym powiedziała, bo ta pomadka jest koloru takiego bardziej bordowego. Zaraz Wam tutaj pokażę. Pomadka ma bardzo solidne opakowanie, jest to taki metal i jest ona odkręcana. I kolorek jest taki. Oczywiście jest to pomadka ochronna, ten kolor nie będzie jakiś intensywny na ustach, ale myślę, że zwyciężczyni właśnie taka ochrona ust na lato przypasuje albo podpasuje. <laughs> I okej, i tak by wyglądał zestaw pierwszy. Zestaw drugi prezentuje się bardzo podobnie. I znowu w zestaw drugi wchodzi podkład Catrice H D Liquid Coverage. I również tak w przypadku pierwszego zestawu, tak samo będzie w przypadku drugiego zestawu. Osoba, która wygra właśnie drugi zestaw, w ciągu kilku dni poinformuje mnie, jaki kolor podkładu preferuje od zero dziesięć do zero czterdzieści. Ja w taki podkład się zaopatrzę i taki podkład wyślę. Także to jest pierwsza rzecz z drugiego zestawu. Następnie jest to Wild About Beauty i jest to Eyeshadow Pencil Duo, czyli jak już na, sama nazwa wskazuje, jest to podwójna kredka. Jest to podwójna kredka do oczu i jako ciekawostka ta kredka yy, jest bez parabenów, bez talku i bez petro yy, chemikali. Kolorek to jest zero jeden Charlie.
I tak się prezentuje kredka z bliska. Kolorek jest y, takiego jasnego brązu i jest to taki złotawy kolorek, bym powiedziała. A tu z drugiej strony mamy i z drugiej strony mamy dość taki ciemniejszy yy, właśnie yy, cień do powiek w kredce. Więc to jest druga rzecz z drugiego zestawu. Trzecią rzeczą z drugiego zestawu jest yy, matowy błyszczyk do ust. Jest to matowy błyszczyk do ust. On nie posiada żadnego numerku, ale ma nazwę Mars. Czyli jest to matowy błyszczyk do ust o kolorze Mars. I tak się on prezentuje. Jest to taki nudziak, bym powiedziała. Yy, taki totalny, matowy, nudziakowy kolor błyszczyku. I ostatnią rzeczą tego zestawu jest błyszczyk, taki błyszczyk po prostu błyszczący do ust. Jest to marka Buxom. Yy, nie, nie mam żadnego numerku, nie mam żadnego kolorku, ale bym powiedziała, że to jest taki delikatny, rozświetlający kolor bo- bordo lub taki ciemny, ciemny, głęboki róż. Bardzo, yy, powiem Wam tak, że ładnie ta, ten kolor się prezentuje. Jeżeli lubicie takie kolorki, to na pewno będziecie zadowolone z tego koloru. Ja ciemnych pomadek nie za bardzo lubię, ani pomadek, ani błyszczyków, dlatego ten błyszczyk powędrował właśnie do rozdania. Oczywiście wszystkie kosmetyki są nieużywane. One są, one pochodzą właśnie z pudełeczek, które subskrybuję. Po prostu te rzeczy, które już wiedziałam, że nie będę używać, odkładałam na bok i wiedziałam już z góry, że one powędrują do rozdania. Także tak się prezentują dwa zestawy kosmetyków. Ja jeszcze w opisie na dole Wam opiszę dokładnie te zestawy, co, się, co, się, co jest w pierwszym zestawie, co jest w drugim zestawie. A jeszcze wspomnę, że konkurs trwa do szesnastego lipca, do godzin, do północy, a osiemnastego lipca, tak, osiemnastego lipca będzie ogłoszony, to jest wtorek, na moim kanale.
Czyli ogłoszę dwie zwyciężczynie lub zwycięzców, bo może jakiś chłopak właśnie będzie brał udział w konkursie i wygra kosmetyki dla swojej dziewczyny, także wszystko jest możliwe. W każdym bądź razie we wtorek osiemnastego lipca ogłoszę dwóch zwycięzców, yy, którzy yy, wygrają po jednym zestawie kosmetyków. I to już by było wszystko. Dziękuję ślicznie za oglądanie. Zapraszam również na inne moje filmiki z mojego kanału. Serdecznie Was wszystkich pozdrawiam i na razie, pa pa!